Zawodnicy, którzy mają aspiracje U F C, tak jak zresztą było z Drwalem, nie z Drwalem, przepraszam, tylko z Grabowskim. Stwierdził, że ma na tapecie gdzieś na swoim horyzoncie U F C. Powiedzieliśmy, śmigaj do U F C, życzymy ci powodzenia, jak się coś zmieni. K S W jest otwarte i czekamy tak naprawdę na jego ruch. Nie interesuje nas druga kolejność, czyli walczysz w K S W, później w U F C, powalcz w U F C i wtedy już jak, tak jak Drwal na przykład jest już, chociaż akurat przy ich, y, przyjściu do, do Polski może się ta polityka zmienić y, wobec Drwala. Y, natomiast z tego, co, co Tomasz mówił, no to jest mocno wyleczony z, z U F C i uważa ich zapewne za, za ich ruchy, za po prostu w, w wielu sytuacjach absurdalne. Ble.
No właśnie, bo wy z Maćkiem spotkaliście się z Gary Cookiem.
Kto ci powiedział?
<laughs> No przecież wiadomo.
Kto ci powiedział? No kto ci powiedział, no?
<laughs> No nie mogę ci powiedzieć, kto mi powiedział. No, no przecież wiadomo, no, na, w jakimś wywiadzie ktoś powiedział. Z was, dwóch. Wygadaliście się przed kamerą, teraz można...
Nieprawda, nieprawda. Od tamtego spotkania to jest pierwszy wywiad, jaki mam.
Tak?
No.
<laughs>
Wysypnął? Kawul wysypał?
Ja nie mówię kto, nic.
No, no, no. No i?
No i co tam się stało?
Nic, pogadaliśmy sobie dwie godziny, pogadaliśmy sobie, wiesz, przy kawce, pierdu pierdu tak naprawdę dla mnie biznesowe, wiesz. I tak każdy będzie robił swoje.
Bo co, nie dogadaliście się w ogóle.
Co? Nie, nie, oczywiście ustaliliśmy sobie jakieś swoje terytoria, natomiast nie wydaje mi się, aby U F C to respektowało, powiem szczerze. Więc jakby, wiesz, wszyscy ci, którzy oklaskują U F C, muszą liczyć się z tym, że tym samym, e, e, nam gdzieś, e, gwóźdź szykują, tak? Znaczy, no, oni nas nie pogrążą w żaden sposób, bo się nie da po prostu, no nie, nie są aż na tyle mocni, natomiast, e, po prostu, no wydaje mi się, że, że wiesz, wchodzą na rynek i będą robili swoje, nie zważywszy na to, kto co powie i tak dalej, nie? Mają swoją ścisłą politykę i ja to respektuję, natomiast no my też się nie będziemy uginać, my się też nie będziemy cofać.
Co, pojadę na U F C, to zakaz wstępu na K S W dostanę.
Nie, no gdzie, no ja myślę, że sam będę w ogóle, wiesz, jednym Zresztą się śmiałem właśnie do, do Kuka, że będziemy, wiesz, kibicowali i spoko, no przecież my też znamy swoje miejsce, natomiast no Polska jest naszym rynkiem. Więc jakby no, no to nie chodzi o to, żebyśmy my się tutaj teraz panoszyli i będziemy pokazywać, kto ma za przeproszeniem większego, natomiast no po prostu no my też będziemy robili swoje, więc oni tak naprawdę, znaczy ja ci powiem na tyle otwarcie, Gary powiedział, że, że, że on niczego specjalnie nie oczekuje od nas, bo nie oczekuje, że my jemu będziemy pomagać, no i to jest prawda, no ale też nie będziemy sobie nawzajem wchodzili w drogę, chyba że zobaczymy, no może przyniesie coś życie innego, tak, że będą jakieś konfliktowe sprawy, które będziemy musieli w taki czy w inny sposób rozwiązywać. No wiesz, na pewno takim problematycznym tematem, mówiąc już otwarcie, no będą zawodnicy, no bo, bo, bo to, to, to zresztą to zaostrzanie polityki nasze wobec zawodników, no właśnie wynika z tego, że wchodzi U F C, no więc jakby oczekujemy prostej, jasnej deklaracji zawodników, a nie po prostu zabawy w dzieci i w ciuciu babkę, raz tak, raz tak. Nie? Musisz podjąć decyzję, jest to wybór jak każdy w życiu, po prostu musisz zadecydować, gdzie chcesz pójść, czy chcesz być kurna lekarzem, czy ekonomistą, no to, to masz dwie federacje do dyspozycji. Zresztą przykład Mameda i innych pokazuje, że płacimy po prostu znacznie więcej niż U F C na pewnym poziomie, tak? Ja nie mówię, że we wszystkich przykładach, więc jakby pożyjemy, poza, po, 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 zobaczymy. Popytaj Bedorfa, dlaczego nie poszedł do U F C.
Znaczy moim zdaniem to jakby U F C będzie robiło tą jedną galę rocznie w Polsce, także absolutnie nie powinno wam wadzić oprócz tego podbierania zawodników właśnie, tak mi się wydaje. No. Oni będą wkraczać ze swoim eventem, który będzie się kończył, tak jak powiedział Piotrek Jeleniewski, wyjeżdżają i obchodzi ich już co tu zostaje, za rok wracają, tak?
No właśnie, właśnie, właśnie o to chodzi, że ich nie obchodzi, co zostaje i co w trakcie zburzą i po evencie, co należy będzie tam, nie wiem, poprawiać albo w, w, budować po, z powrotem. No a dla nas jakby Polska jest najważniejsza i em, jako rynek, tak, tu w, wiesz, zaczęliśmy i pewnie tutaj skończymy, więc jakby nasz biznes jest przede wszystkim skoncentrowany tutaj, więc jakby no właśnie o to chodzi, żeby oni nie weszli i nie popierdolili sprawy, które teraz są poukładane w jakimś tam stopniu, tak, no bo jednak, jednak pamiętajmy, że, że już tak nawet przy tej, nazwijmy sobie ją konkurencją, która tu wchodziła, no to ja widzę akurat więcej zła niż w ogóle, wiesz, yy, dobrych rzeczy. Poza tym, że zawodnicy rzeczywiście mieli gdzie się obijać, no to, to, to na wielu liniach po prostu te, te relacje były spieprzone z telewizją, ze sponsorami, z, wiesz, z odbiorem tych gal, z świadomością ludzi, yy, z, wiesz, no, już nie mówiąc o postaciach organizatorów, którzy po prostu robili fuck up za fuck upem. No i tyle, no i nam się to ma prawo nie podobać, gdzieś się czujemy pionierami tutaj w tym rynku i chcemy, chcemy po prostu gdzieś tam, no nie, że mieć decydujący głos, ale że, że po prostu no nadal to w jakiś sposób kreować, który nam, wydaje nam się, no po dziesięciu latach mamy jakieś tam wyobrażenie, jak to powinno dalej iść, żeby ktoś tego nie zepsuł właśnie wchodząc i wrzucając po prostu tam, wiesz, igłę w środowisko.
A nie próbowaliście się dogadać jakoś z U F C, że jesteście w stanie im na jedną walkę udostępnić część swoich zawodników?
Nie, no nie ma czegoś takiego. To, to wiesz, głupoty są to, to co ludzie mówią. Nie ma, U F C nie, nie respektuje w ogóle jakiś, wiesz, one fight deal, że na jedną walkę jakiś zawodnik wejdzie, albo w ogóle, że przy, pozwalają walczyć, znaczy dać możliwość zawodnikowi walki w, w innej organizacji. Jak walczysz dla U F C, to walczysz. Oczywiście są takie sytuacje, że nie wiem, jest zawieszony zawodnik i Joe Silva mówi, dobra, idź powalcz sobie, zdobądź dodatkowe doświadczenie, wygraj parę walk, może ciebie wezmę. Mamy jakby kontrakt, który zawsze, wiesz, mogę odświeżyć, natomiast jeżeli jest to zawodnik nowy, czy tam perspektywiczny, no to już jesteś dla U F C, nie? To już forever, to już, już, już tam oni ciebie nie wypuszczą. No bo nie, no bo dla nich to jest, wiesz, nie ta polityka, to są prawa do, do zawodnika, do twarzy, do gry, do wizerunku, wiesz, nie wiem, na D V D, no wszędzie, no po prostu oni nie chcą się z nikim dzielić zawodnikiem, no i jest to dla mnie też w jakimś stopniu zrozumiałe, ja tego nie krytykuję, ja to rozumiem. W, na bazie jakbyśmy byli U F C, to pewnie byśmy mieli podobną bardzo politykę, no bo czemu się mamy dzielić, jak wiadomo, dają rozpoznawalność międzynarodową zawodnikowi, a później tylko inne organizacje mogą czerpać. My w Polsce dajemy, e, w tym takim mikroświecie naszym polskim, no my teraz dajemy zawodników U F C, zawodników, tak, zawodników U F C, którzy są już na tym rynku rozpoznawalni, dlatego też nam to, wiesz, no, mówiąc w skrócie, nie, niespecjalnie zaczyna już się podobać, szczególnie, że już te zakusy na tych polskich zawodników są coraz większe, więc automatycznie muszą się za polscy zawodnicy liczyć, że, że będą z naszej strony restrykcje, no i, i tu na pewno będą tarcze. Ja tutaj nie wierzę, że oni wejdą, ja jakby inaczej. Fajnie, że U F C jest, naprawdę, to jest zajebiste, że przychodzą do Polski, na pewno to będzie i to się nie zmieniło moim zdaniem. Będzie to bardzo dobry zastrzyk do dyscypliny. Te wszystkie postacie, które tam wow, bo amerykańskie to fajne, najlepsze i hej, to na pewno, wiesz, jakby media zwrócą na to uwagę, przez to też my jako K S W dostaniemy dodatkową łatę, w świecie dostaniemy przez U F C, jak to przychodzą do Polski i zaczną buszować, co tam jest i tak dalej, i tak dalej, więc wcześniej czy później trafią na nas, więc dla nas to będzie jakaś korzyść i dla dyscypliny M M A tutaj w Polsce też, natomiast najwięcej tarcz widzę na linii zawodników, że po prostu teraz każdy zawodnik, mając tak blisko U F C przed swoim w ogóle horyzontem, bo już są w Polsce, każdy będzie marzył o tym U F C i tu po prostu będą niepotrzebne, mm, jakieś tam przepychanki z nami, z U F C, no nie wiem, jak to się jeszcze potoczy, no.